Jesteśmy dzisiaj na Wzgórzu Zamkowym w Sieradzu. I tutaj mamy Regelbau sześć sześć osiem. Tych drzwi niestety nie otworzymy. Tutaj gustowne okienko do takiej dobudówki, czyli w sumie do Tobruka, tak podejrzewam. I izba bojowa od tego Tobruka zabezpieczona takim gustownym dekielkiem. Troszeczkę z pleksy. No cóż, na pewno jest to jakieś zabezpieczenie przed ludźmi, którzy mogliby tam rzucać śmieci. Ale jak zaraz zobaczycie, jest tutaj tych schronów więcej. Troszeczkę dalej kolejny Tobruk. Tamten nasz regelbau w oddali. Tutaj Tobruk. Tam kolejne dwa. Tobruk numer dwa. Wzgórze Zamkowe w Sieradzu. Nawet wejścia do tego schronu nie widać. I Tobruk numer trzy. Bodajże ostatni, ale jeszcze się rozejrzymy. I jeszcze ostatnie spojrzenie na Regelbau sześć sześć osiem. Szkoda, że jak tutaj chodzimy po tym całym wzgórzu zamkowym, to ja się nie spotkałem. Być może są, ale nie ma żadnych tablic o tym, co to za schrony i skąd się tu w ogóle wzięły. Jest wiele innych tablic, ale akurat o schronach ja nie zauważyłem.